Jeżeli Twoja nauka poprzez słuchanie i oglądanie po angielsku polega po prostu na słuchaniu i oglądaniu z angielskimi napisami, to robisz to źle. Wiem, że duża część z Was ma mnie ochotę teraz wykopać z kadru. No bo jak w ogóle można oglądać nieefektywnie? Żeby nie było, samo oglądanie i słuchanie jest już w porządku, jeżeli robisz to w obcym języku, tylko żeby mieć jakieś efekty, to będziesz musiał słuchać naprawdę bardzo, bardzo dużo. I ta wiedza będzie się tak powoli przedzierać do Waszej głowy przez podświadomość. Będzie to wolne, bo cała Wasza uwaga, wszystkie konie świadomości są sprzężone w kierunku rozumienia fabuły, albo szerzej mówiąc treści. I tak możecie zrobić to znacznie lepiej. Po pierwsze, kiedy oglądasz albo słuchasz, zacznij notować obce Ci słowa i wyrażenia, szczególnie te, które często się powtarzają, albo co do których czujesz, że mogą Ci się przydać w przyszłości. Czemu notować? Jeżeli nie znasz na przykład czasownika frazalnego to go off, to będziesz musiał go usłyszeć jakieś parę tysięcy razy, zanim sam zapamięta się i zacznie pojawiać się w Twojej głowie w trakcie rozmowy. Absorpcja języka obcego poprzez bierne słuchanie to nie jest najbardziej optymalny sposób nabywania nowej wiedzy. Da się to zrobić dużo szybciej i lepiej, kierując na niego nasz strumień świadomości. Robimy to poprzez zapisanie takiego nowego słowa czy wyrażenia, a potem poprzez różne próby bawienia się z nim, na przykład poprzez układanie z nim zdań. Warto wdrożyć je też do naszego systemu powtórek. A czemu często powtarzające się? To właściwie wiadomość, szczególnie dla początkujących. Jest powód, dla którego słyszysz jakieś słowo albo wyrażenie już któryś raz z rzędu. Bo jest ważne, bo się go używa, bo ty też w związku z tym powinieneś go umieć. Zazwyczaj dzieje się tak dlatego, bo są uniwersalne, multifunkcyjne, pozwalają nam wyrazić wiele różnych myśli. A więc tak, nauczenie się ich znacznie poprawi twoją płynność. Po drugie, wracaj do trudnych momentów. Jeżeli aktor coś powiedział, a ty tego nie dosłyszałeś, to jest szansa, że to słowo akurat znasz, natomiast on wypowiedział je w nieznany ci dotąd sposób. I to jest dość istotny bit informacji dla ciebie na przyszłość. Jeżeli weźmiemy jakieś słowo, na przykład water, to już to słowo da się wymówić co najmniej na kilkadziesiąt różnych sposobów w języku angielskim, bo mamy tyle różnych akcentów. Jeżeli dodamy do tego te wszystkie inne zmienne, albo właściwie pomnożymy to razy te wszystkie inne zmienne, które mogą mieć wpływ na dźwięk, który słyszysz, taki jak ton, czy tembr głosu, czy emocje. X razy to wszystko przez siebie i mamy jakieś kilka czy kilkanaście tysięcy dźwięków, które ty wszystkie powinieneś być w stanie zidentyfikować jako angielską wodę. Kolekcjonujesz te dźwięki wraz z kolejnymi godzinami słuchania języka obcego. Natomiast jeżeli pominiesz taki moment, w którym czegoś nie dosłyszałeś, a ty być może właśnie wymawiał słowo woda, to ta luka kiedyś do ciebie wróci. Dlatego staraj się zawsze wracać do tych trudnych momentów. Po trzecie, włącz napisy. Angielskie oczywiście. Nauka rozumienia ze słuchu w obcym języku jest łatwa, bo wystarczy, że będziesz po prostu oglądał tony filmów i seriali z włączonymi napisami. I tu wracając do tego, co powiedziałem parę zdań temu. Kiedy nasz mózg widzi jakieś słowo i jednocześnie słyszy jego wymowę, to łączy to wszystko w parę neuronów. Powiedzmy. Nie musicie tego jakoś specjalnie powtarzać, czy robić jakieś dedykowane ćwiczenia ze słuchu. Wystarczy, że będziecie jednocześnie słyszeli jakiś dźwięk i widzieli słowo, które jest przypisane do tego dźwięku. Dlatego naprawdę nie musicie katować się filmami i serialami w obcym języku bez żadnych napisów. Tym bardziej, że dla wielu z Was jest to dość zniechęcające. Musicie cały tydzień mentalnie przygotowywać się do takiej trzydziestominutowej sesji, którą robicie w niedzielę wieczorem, a moglibyście oglądać trzy razy więcej, gdybyście po prostu włączyli sobie napisy, bo byłoby to przyjemniejsze. Po czwarte, rób tak zwany shadowing. Rozmawiałem ostatnio ze swoim znajomym, Polakiem, po angielsku, takie już zboczenie zawodowe, i on jest gdzieś w okolicy B dwa. To nie jest jakiś mega wysoki poziom, wielu z Was jest pewnie wyżej, natomiast mój znajomy ma płynność i oprócz tego sypie tekstami i w ogóle mówi to w takim akcencie jak zawodowy redneck. Want some more milk, John? Czyli mieszkaniec południa Stanów Zjednoczonych. I tak się akurat składa, że jego dwa największe hobby to pożeranie czasami po kilkanaście razy tych samych klasyków amerykańskiego kina i mówienie do siebie. To jest taki typ budowy umysłu, że jak usłyszy kwestię, która mu się podoba w jakimś filmie, to potem ją będzie powtarzał przez kolejne trzy lata. Jego płynność bierze się z tej ogromnej mieszaniny różnych zasłyszanych w filmach zdań, które po prostu powtarzał do bólu, aż w końcu nauczył się ich na pamięć. Z jakiegoś powodu dobrze się bawimy udając innych, odpowiednio modyfikując nasz głos. That's right, kiddo! Przy okazji jest to świetny sposób na uczenie się i zapamiętywanie, dlatego kiedy będziesz oglądał jakiś film czy serial i coś ci się wyda szczególnie charyzmatyczne albo zabawne, jakaś seria dźwięków, którą ktoś wytworzył, to zatrzym się i spróbuj ją imitować. Rzeczy, które tak wyławiasz, dostają potem szczególne miejsce w mózgu, które jest oddzielone grubą krechą od całej reszty, którą usłyszałeś w filmie. Po piąte, nie zamaczaj palcy, tylko wejdź obiema nogami. Słuchanie i oglądanie to świetny pomysł na naukę języka, bo nie wymaga za dużo wysiłku i jest dość przyjemny. Ale w związku z tym, żeby mieć z tego jakieś efekty, musicie tego robić naprawdę dużo. Dlatego nie czekaj całego tygodnia, żeby potem obejrzeć trzydzieści minut odcinka. Musisz to trochę binge'ować. Myślę, że takim ładnym optimum jest na przykład jeden odcinek dziennie i obowiązkowo dwa w niedzielę. No i poza tym, jeżeli chcesz wiedzieć, jak ze swoich pięciu godzin nauki tygodniowo wyciągnąć tyle, co ktoś będzie miał po dziesięciu godzinach nauki tygodniowo, to w opisie jest link do moich bezpłatnych dwudziestu trzech technik nauki angielskiego. Musisz je sprawdzić, bo być może zmieni to dla Ciebie wszystko. Oglądasz jeszcze w tym momencie? Wow!
Chyba mnie lubisz. Jeżeli nie wiesz, jak i z czego się uczyć i w ogóle brakuje ci samodyscypliny i chciałbyś, żeby ktoś cię poprowadził za rączkę, jak Big Daddy, to na dole w opisie jest link do mojej opieki językowej, którą realizuję bezpośrednio, sam, osobiście, jeden na jeden. Może to być dla ciebie dobry moment, żeby nauczyć się języka angielskiego i zacząć robić wrażenie na anglojęzycznych dziewczynach. Oprócz tych z Wielkiej Brytanii. Do następnego.